Moi drodzy, dziś ostatnia część ze Stone Artem, czyli mamy naszą masę samoutwardzalną i będziemy tworzyć efekt spękań z użyciem masy samoutwardzalnej z połączenia Powertexu i Stone Artu oraz proszkowych pigmentów. Potrzebujecie tak, masę naszą Stone Artową. Tworzymy z niej, będzie potrzebna gdzieś połowa, placek około pół centymetra, pół centymetra grubości oraz pigment. Daną powierzchnię posypujecie pigmentem, a następnie wmasowujecie go. Dobrze jest nie zapominać tutaj o bokach. Pigment musicie dobierać kontrastowo do koloru masy, aby te spękania były jak najbardziej widoczne. Czyli do jasnych kolorów dobieramy ciemne, a do ciemnej masy jasne. I czynność powtarzamy z drugiej strony. Będzie potrzebny również wałek, butelka, którą najlepiej jest owinąć sobie streczem. Ja korzystam już z takiej rolki streczowej. I wałkujemy daną powierzchnię od środka na zewnątrz, czyli przykładamy i z podobnym naciskiem. Nie róbcie tego za mocno od razu, tylko stopniowo. Wracamy i w drugą stronę. Operujecie tylko i wyłącznie wałkiem. Czynność możecie powtarzać do około 2 mm grubości masy. Tu jest jakiś fragment ze Stone Artu, którego nie wmasowałam. Nie szkodzi. Tak to wygląda. I taką masę możecie sobie wykrawać, wycinać, obrywać. W miejscu, w którym obrywacie, tworzy nam się faktura takiego kartonu. I każdy z takich elementów oberwanych przed przylepieniem sobie podsmarowujemy Powertexem a następnie przyklejamy do bazy. Ja już w tym modelu nie będę tego robić, tak? Czyli najpierw tworzenie masy, później podlepienie i przyklejamy sobie do powierzchni. Chciałam Wam jeszcze pokazać jedną właściwość Powertexu, którą jest bardzo dobrze wykorzystać właśnie na powierzchni stone artowej. Tu już jest to uczynione i prezentowałam to Wam raz już w pierwszym filmie, który nagrywałam, niestety z przyczyn takich technicznych gdzieś nie byłam w stanie go później odtworzyć, ale powtórzymy ten zabieg, będzie on jeszcze bardziej wyraźny. Załóżmy, że nie ma tych ciemniejszych fragmentów albo chcemy ewentualnie jeszcze pogłębić, czyli na powierzchnię taką efektu kamienia nakładamy mokry Powertex w miejscach, które chcemy przyciemnić, podkreślić. Tu troszeczkę muszę rozbić te swoje palce, które się odcisnęły. I zrobię to, powtórzę ten zabieg w tym górnym rogu pracy. Tak naniesiony Powertex nie zostaje już zasypany Stone Artem. Chwilę czekamy, aby podsechł delikatnie. Możemy sobie też poruszać pracą, żeby to było odrobinę szybciej. Zdejmujemy rękawiczkę i środkową częścią dłoni tą powierzchnię zaczynamy polerować. Zobaczymy, czy nie jest za mokry. Nie powinien. W ten sposób polerowany Powertex po pierwsze zacznie nam błyszczeć, a po drugie zacznie zmieniać kolor, będzie stawał się coraz bardziej ciemniejszy, tak? Czyli intensywnie polerując taką powierzchnię szarą, możemy dojść do koloru czarnego, z brązowego też praktycznie wejdziemy w taką ciemną czekoladę. Myślę, że już widać. Widzicie, jak ładnie się zaczyna błyszczeć i automatycznie ta powierzchnia jest ciemniejsza.
Nasz kamień zaczyna w tym momencie wyglądać bardzo, ale to bardzo realistycznie. Dalsze prace wykończeniowe, jeżeli chodzi o ten model, będziemy robić dalej w momencie, gdy będziemy omawiać patyny czy pigmenty. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie.